Sławek Macias.
Krzysiek Jerzy Krawczyk.
Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy.
Jesteśmy przedstawicielami Fundacji Miracle, która wymyśliła, przygotowuje, organizuje, produkuje festiwal Ludzi Drogi Marynarze Szos w Strykowie. To będzie taki festiwal, który rozpoczyna właściwie taki cykl spotkań z motoryzacją, bezpieczeństwem, muzyką rockową, country, bluesem, różnymi tego typu rzeczami. I właściwie sami jesteśmy ciekawi, jak to wypadnie. Miejsce bardzo fajne, bardzo ciekawe, bo cały pomysł wziął się z tego, że po prostu nasze województwo, Łódź, Stryków są w środku Polski.
I nie tylko, bo też są w środku Europy, także mamy taką cichą nadzieję, że ten festiwal nam się tak ładnie rozrośnie i nie tylko będzie festiwalem dla Polski, ale też może dla Europy w przyszłości. Oby tak było, oczywiście mamy taką nadzieję. Chcielibyśmy tego bardzo. Miejsce faktycznie jest niesamowite, ponieważ jak tu Sławek wspomniał, jest to centrum Polski, centrum Europy. Władze Strykowa są bardzo przychylnie do tego nastawione. Mam nadzieję, że władze nasze, naszego regionu, czyli województwa, też się do tego włączą, tak mam nadzieję, że się powinny włączyć. Natomiast jest to takie miejsce, że to jest miejsce skazane na sukces, jeżeli to się wszystko dobrze poukłada i dobrze się ułoży, to na pewno będzie duży, duża, fajna sprawa powstanie w naszym województwie i będzie o niej głośno nie tylko w Polsce. Mam nadzieję taką.
W każdym razie cały pomysł jest, wziął się z tego, że yy, pewnie już Państwo o tym słyszeliście, będzie jedno właściwie z największych skrzyżowań yy, autostrad w, w Europie, yy, właśnie w Strykowie. Gigantyczna inwestycja, olbrzymia, tam sto dwadzieścia do stu trzydziestu tysięcy samochodów dziennie docelowo ma jeździć i pomyśleliśmy sobie, że dokładnie przy tym skrzyżowaniu, tam niedaleko w tej chwili istnieje już tor motocrossowy, będą odbywały się koncerty, będą spotkania z samochodami terenowymi, wyścigowymi, składami, z właściwie wszystkimi ciężarówkami możliwymi, ze starymi samochodami, nowymi, z wszystkimi, którzy kochają motoryzację, chcą pobawić się w szaleństwo gdzieś tam na torze motocrossowym, pojeździć na motocyklach, porozrabiać na rowerach, a przy okazji będą mieli okazję spędzić trochę czasu w wakacji, bo taki jest pomysł, żeby reklamować nasz festiwal na przykład w Zakopanem dla tych, którzy jadą nad morze i na odwrót, bo właśnie dlatego, że jesteśmy w środku Polski. Mam nadzieję również, że mnóstwo łodzian się również tam pojawi, bo jak się okazało, bardzo niewielu osób, bardzo niewiele osób w Łodzi wie o tym, że jest tam tor motocrossowy, niesamowity, najlepszy w Polsce i naprawdę warto zobaczyć, jak można z niego skorzystać.
Na festiwal zapraszamy wszystkich oczywiście, którzy chcą nas odwiedzić dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego lipca w Strykowie oczywiście. Zapraszamy dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty lipiec Stryków.
A my wciąż tak samo myślimy, a my wciąż tak samo tworzymy, a my wciąż tak samo kochamy, a my wciąż tak samo umieramy.